Witam serdecznie, z tej strony Cezary, Wędkarstwo.pl. A więc dzisiaj, tak jak mówiłem, że będę chciał pobawić się z pikerkiem. Także jeden z widzów doradził mi odnośnie pikerka, jaki. No i taki też zamówiłem. Za chwilę, znaczy już jestem nad rzeką, ale pokażę wam, jak będzie wyglądał mój zestaw i dlaczego. No i ogólnie pokażę wam pikerek, Stinger. Pikerek do 30 gram. Chyba 2,70 on jest. Tak, 2,70. Założyłem najtwardszą szczytówkę, no bo kleń silna ryba. Ogólnie kleń i ciasto. Dobra, idę na pierwsze miejsce, melduję się tam, robię zestaw i do zobaczenia za chwilę. A więc zasiadłem w pierwsze miejsce. No i tak jak wam obiecałem, pokażę wam zestaw. A więc zestaw. Tak jak już wspomniałem na wstępie, Stinger Robinson. Kołowrotek, jest to maczowy kołowrotek. Się nazywa WDR Robinson. To jest model FD306. Żyłka 0,18. I tak, zestaw będzie wyglądał tak jak do bocznego troku. Oczywiście na krętliku. O, na krętliku. Tutaj mam z 15-20 cm do ołowiu. Pałka dziesiątka. I tutaj długi, długi, długi zestaw, bo jest od bocznego, od krętlika tutaj do haczyka jest jakiś metr z kawałkiem. Dlaczego tak długo? Żeby ołów leżał dużo wcześniej, a te ciastko sobie tam delikatnie tak falowało na tej wodzie i żeby kleń nie bardzo wiedział, że jest coś nie tak. Także wyrzucać będę na środek, podpórka, ręce i walczymy. Dobra, zakładam ciacho i zaczynamy pierwszy rzut na pikera. Mam nadzieję, że będą ryby. Życzę mi powodzenia i lecimy z tym koksem.
A więc pierwszy rzut, tak jak mówiłem, w miarę na środek. Wędkę będę kładł tutaj w ten sposób. Ręka na palec na żyłce, czujnik i wpatrujemy się w szczytówkę. Zobaczymy, czy będzie efekt w postaci jakiegoś szybkiego brania. O, widzieliście? Jest pierwsze puknięcie. Tylko czekam na porządne branie. O, zobaczcie, jak delikatnie podskubuję. Bardzo fajnie widać na szczytówce brania każde delikatne skubnięcie. Co chwila jest skubnięcie, ale nie ma takiego porządnego wygięcia, żebym mógł go przyciąć. Ale brania są fajne, fajnie to wygląda. Siedzi. Pierwsza rybka na pikerka. Udało się. Zobaczymy, co to będzie. Czy to będzie coś większego, czy nie. Ale jest pierwsza rybka. Jestem już fajnie zadowolony. Nie będzie to nic dużego. Klenik nieduży, ale już jest pierwszy na pikerka, tak?
O, jest pierwszy kleniuczek. Malutki, ale jest. Bardzo mnie to cieszy, gdyż sprawdziły się moje przypuszczenia, że to będzie fajna zabawa. O, tak zapięty. Mały, ale cieszy. Mały, ale cieszy. Taki kleniuch, nieduży, z 25 cm. Fajnie. Zmykaj. Ale było branie. Ale niestety ryby nie ma. Ale ciasta jeszcze kawałek zostało. Ale było branie.
Aj.